Cześć, dzień dobry. Zostałem poproszony o materiał e, bardzo przyjemny, a tym razem rowery F X, czyli nic innego jak rowery fitnessowe. Nowy model e, F X-a Sporta trójki, czyli pierwszy aluminiowy rower na grupie dziesięciobiegowej z karbonowym widelcem, stoi za mną i to omówimy. Co się zmieniło w roczniku dwa dwadzieścia sześć? No bo jednak jest to rower, który, em, zaczyna się coraz lepiej sprzedawać, e, tak zwany trochę gravel z prostą kierownicą, no bo tak go zbudowali na kole, e, z oponą czterdzieści dwa C, na kołach identycznych jak ma Checkpoint, czyli, e, trekowy gravel. Przedstawię Wam model aluminiowy i model karbonowy na rocznik dwa tysiące dwudziesty szósty. E, oczywiście ten segment rowerów zaczyna się od trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jako rower aluminiowy z aluminiowo-stalowym widelcem, bo widelec jest aluminiowy, a rura sterowa stalowa, żeby lepiej tłumiła drgania. Zapraszam na materiał F X Sport. Tak jak mówiłem, za mną stoi F X Sport. Do czego jest ten rower? Przede wszystkim ten rower jest do jazdy miejskiej, jazdy, e, agresywnej po mieście, no bo tu chodzi o przeciskanie się między samochodami, między ludźmi, e, czyli taki typowy fitness. I oczywiście rower, który nadaje się świetnie do szutrów, duktów, ubitych ścieżek leśnych, natomiast jego zadanie to jest, e, kategoria rowerów miejskich, bo tym rowerem mamy się poruszać, e, dosyć agresywnie po mieście. Agresywnie, co to znaczy dla każdego inaczej. Chodzi przede wszystkim o to, żeby ten rower był zwrotny, zwinny i zasuwał właśnie w tych ciasnych zakrętach, uliczkach między ludźmi, no bo jeżeli mówimy o jeździe miejskiej, no to wbijamy się w samo centrum, gdzie no niestety ścieżek jest mm, w wielu miastach mało, więc przeciskamy się, e, między chodnikami, uliczkami i jakimiś tam brukami czy kocimi łbami na starówkach. Em, jest kilka wersji tego roweru, no bo tak jak powiedziałem, e, na samym początku, rowery zaczynają się od segmentu trzech tysięcy dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli, e, tam mamy F X-a jeden, F X-a dwa, F X-a trzy, F X-a cztery, e, Sporta, e, F X-a pięć i F X-a sześć, który jest w pełni karbonowym rowerem na karbonowych kołach na grupie bezprzewodowej A X S-a. Ja Wam pokażę dwa, e, rowery. Em, tak naprawdę na samym końcu przejdę do podstawowego F X-a dwójki. Natomiast zaczniemy od tego modelu, czyli F X Sport, F X Sport trzy. Jest to rower, który ma już karbonowy widelec. Oczywiście mamy go postawionego na oponie Girona Comp czterdzieści dwa C. Mamy go, tak jak powiedziałem, na widelcu karbonowym, na hamulcu tarczowym hydraulicznym, na napędzie jeden razy dziesięć Q S, gdzie mamy sprzęgło, czyli włączamy sprzęgło, wykluczamy możliwość działania naprężeń łańcucha, otwieramy sprzęgło, wózek działa, czyli w takich mm, nierównych terenach będzie nam to utrzymywało łańcuch w dobrej kondycji, on nie będzie tak zasuwał po, po ramie. Co mamy? Zmieniły się lakiery. Lakiery zmieniły się bardzo mocno na plus. Są dużo, dużo większe i dużo, dużo grubsze. Poprzednie roczniki, no niestety te ekologiczne lakiery miały troszkę problemów. Zmienione zostało to bardzo mocno i lakiery w nowych modelach są dosyć pancerne. Jest to rower na kole dwadzieścia osiem oczywiście, na kole dwadzieścia osiem, ale ten rower jest kompatybilny z kołem dwadzieścia siedem i pół, czyli możemy tu założyć jedno i drugie koło. Oczywiście inserty pod wszystkie sakwy, jak we wszystkich gravelach po kolei mamy. Możemy założyć tutaj dwa koszyki na bidon. Oczywiście widelec karbonowy jest przystosowany pod błotniki, rama pod błotniki oczywiście i nóżkę bez żadnego problemu. Tutaj mamy oś przelotową, jest to korba zupełnie pozagrupowa, natomiast jest to już fajny rower, który dosyć lekko i szybko porusza się po mieście. Szutry, dukty, ubite ścieżki leśne, widelec karbonowy naprawdę dobrze tłumi drgania, więc ten rower jest zbudowany przede wszystkim pod to, żeby zbić wagę. Te proste widelce amortyzowane, które są zakładane często do tanich rowerów albo tego niższego segmentu, to na każdym depnięciu on pompuje, więc utraca naszą energię, a umówmy się, dwie sprężyny działają tam zupełnie łopatologicznie, więc to nie ma, ten amortyzator nie ma żadnych e, takich większych predyspozycji. E, to jest F X trójka. Szybko omówiony rower. E, nośność ramy sto czterdzieści pięć kilo, nośność kół sto czterdzieści pięć kilo. Tu jest dwie komory, e, obręcze oczywiście aluminiowy, tak jak powiedziałem, hydrauliczny hamulec, e, napęd jeden razy dziesięć, już na sztywnej osi z przodu.
W Shimano nazywa się to Hollowtech. Rama aluminiowa. Oczywiście na rowery mamy dożywotnią gwarancję, czyli wieczystość pierwszego użytkownika. Już wracamy do modelu karbonowego. I za mną wersja karbonowa. Jest to F X sześć Sport w wersji Full Carbon. Oczywiście jest jeszcze cztery. Pierwsza rama karbonowa, później jest trójka, em, przepraszam, później jest piątka, no i szóstka. Generalnie tak. Mamy F X-a, F X-a dwójkę, F X-a trójkę, F X-a czwórkę i tu mamy już karbonową ramę, F X-a piątkę, tu też mamy karbonową ramę i F X-a szóstkę, który właśnie stoi za mną. Jest to rower w pełni, e, karbonowy, czyli mamy cały karbonowy frameset, karbonowy widelec, karbonowe koła Elite trzydziestki piątki. Oczywiście na koła mamy dożywotnią gwarancję na karbon i gwarancję crash replacement, czyli możemy z własnej winy przydzwonić w krawężnik studzienkę, co tylko chcemy, albo je rozłupać z nudu młotkiem i, e, mamy gwarancję crash replacement na uszkodzenia, e, z naszej winy. Na to mamy dwa lata gwarancji. Rower jest zmontowany na Gironie Pro, e, w rozpiętości czterdzieści dwa C. E, rower a karbonowy również pochłania koło dwadzieścia siedem i koło dwadzieścia osiem. E, tutaj Trek podaje, że możliwość opony maksymalna jest czterdzieści dwa. E, mamy klienta, który jeździ na czterdzieści pięć, są, jest tam mm, miejsce. To jest oczywiście zależne od marki, mm, tego, czy chcemy założyć błotnik, bo oni podają czterdzieści dwa do błotnika, więc wiadomo, że on wypełnia, e, dużą przestrzeń. E, co mamy jeszcze w tym rowerze? Tak naprawdę w tym rowerze mamy napęd jeden razy dwanaście biegów Apexa X P L R-a, czyli grupę bezprzewodową elektroniczną. Z tego pilota dzieje się wszystko. Zaznaczam, bo jak mówię grupa elektroniczna, to każdy mówi, a co to jest rower elektryczny? Nie, nie jest to rower elektryczny, jak to się teraz mówi, rower analogowy. E, on jest na grupie bezprzewodowej, czyli mamy tylko dwa kable Hydrauliczny do hamulca przedniego i tylnego, manetka, która działa bezprzewodowo z tylną przerzutką. Do tej przerzutki mamy aplikację SRAM A X S, która informuje nas o stanie naładowania baterii w manetce, jak i w przerzutce. To też jest aplikacja darmowa, którą regulujemy, czyli możemy robić mikroregulację lub konfigurować sobie, żeby górny guzik nam zrzucał, a dolny wrzucał, albo na odwrót, albo wrzucał co kilka. To jest kwestia indywidualna ustawień własnych. E, oczywiście każdy mnie zapyta, czy w tym rowerze są osie przelotowe. Są i nie są. E, tu jest Q R dziewięć, natomiast stała, czyli tak jak oś przelotowa, wkładamy ośkę na wylot, ciach i e, zakręcamy koło. Natomiast e, czym są lepsze osie przelotowe, na przykład dwunastki? Tak naprawdę to powstało przede wszystkim dlatego, żeby robić większą sztywność e, koła. E, w rowerach M T B powstał boost, czyli szerszy rozstaw tylnego trójkąta i z przodu szerszy rozstaw widelca, żeby na większej płaszczyźnie uzyskać większą sztywność roweru. E, natomiast tutaj jest to zrobione w ten sposób, działa to jak sztywność, czyli nie założymy tak jak w zwykłych hakach krzywo koła, bo się nie da. Tu jest to zrobione w taki sposób, że działa to jak oś przelotowa, czyli koło jest dalej w tym samym miejscu i dokładnie w tym samym miejscu. Dużo ludzi twierdzi, że jeżeli mamy zwykłe zamykacze, to trzeba regulować kołem, żeby nie tarł nam hamulec. Jeżeli mamy to zmontowane tak jak w treku, zawsze zakładamy w to samo miejsce koło i dalej nam nie trze hamulec, więc tak naprawdę e, czy dla kompletnego amatora, turysty jest to rzecz bardzo e, potrzebna, czy bezwzględnie wymagana? Myślę, że nie. Więc yy, do czego, jakby krótko kończąc, bo tu nie ma naprawdę o czym gadać, o tym rowerze, jako o tym premierowym rowerze e, powstał film, znajdziecie go na moim kanale. Mamy dożywotnią gwarancję na ramę, tu mamy full carbon, e, koła karbonowe, grupa bezprzewodowa. I teraz przejdźmy się, tak jak powiedziałem, pokażę Wam F X dwa, czyli pierwszy podstawowy, można powiedzieć, rower. To jest pierwszy podstawowy, który stoi u nas. Oczywiście jest jeszcze F X trzy, ale nie Sport, bo to, co Wam pokazałem na samym początku, to był F X trzy Sport, a tutaj mam F X trzy. Jest to F X trzy, który ma dużo węższą oponę założoną, bo opony są tu założone trzydziestki piątki, Oczywiście prześwity mamy te same. Rama jest identyczna w F X-ie zwykłym, a w F X-ie Sporcie i bardzo jest tam milimetrowa różnica między, e, rowerem karbonowym i aluminiowym. E, tylko że tu mamy w trójce mamy widelec karbonowy, ale węższe opony. W tym sporcie, którego pokazałem, e, pierwszego, są szersze opony i on jest po prostu na szerszych kapciach i widelec przedni ma troszkę większy prześwit. No i F X dwójka, to co powiedziałem, aluminiowo-stalowy widelec, e, wąska trzydziestka piątka opona. Oczywiście wszystkie te rowery są na grupie jeden razy. E, wszędzie jest zamontowany CUES. Tak naprawdę tyle. Szybki temat przejścia o F X-ach. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.